Homofonia razem z aktywistem na fali, czwarty tydzień, tym razem na plaży w Łebie. Będziemy rozmawiać o ciemnych aspektach bycia między dwojgiem ludzi, czyli o zdradzie, a pomoże mi w tym Rosie.
Czym jest dla ciebie zdrada?
Zdrada? Przypadkiem.
Pójście z kimś do łóżka.
No czymś niedopuszczalnym.
Czym?
Codziennością.
Aż chce mi się zdradzać.
Przygodą.
No czymś nie fair dla swojego męża.
Czego oko nie widzi, tego sercu nie żal.
Czymś szalonym.
Przygodą. Bardzo niedobry czyn.
Wspaniały, samotny mężczyzna na pewno szuka wakacyjnej przygody. Zaraz go o nią zapytamy.
Pogoda akurat dzisiaj służy, co prawda wiatr duży, ale jest dobrze.
Dobry alkohol, dobre imprezy, dobre kobiety, ładne.
Zdrada jest dla mnie oszustwem innej osoby. Osoby, którą kocham.
Przegięcie pały.
Chciałam tylko powiedzieć, że jeden z ratowników walnął skruchę i powiedział, że żałuje zdrady, okej?
No, jest chamstwem.
No, uważam, że to jest nie w porządku.
Tak, jak mówi poeta, zdrada to kłamstwo.
Zdrada, zdrada, w wakacje nici.
Zdrada jest tylko dowodem na to, że coś się nie układa, no nie?
Niestety zdarza się czasem.
No czymś raczej nie do zaakceptowania w związku.
Ja o tym się nie wypowiadam, no jakbym wypowiadał się inaczej, to bym dostał pewnie po głowie zaraz, więc...
Zakochani mają jedno zdanie. Zdrada dla nich nie istnieje.
No czymś złym na pewno.
Złym, bardzo złym.
Niszczycielska, zdradziecka siła dwa. A, zdrada właśnie tym jest. Niszczy związek, tak jak ja teraz ten zamek. To właśnie jest zdrada. Kwintesencja. Aaaa!